Partnerem medialnym programu jest Antyradio. Sponsorami programu są marka ADBL, producent profesjonalnych kosmetyków samochodowych, Ceramizer, który zregeneruje wasz pojazd, BMW Motorrad. Masz kolizję drogową? Dzwoń, my się wszystkim zajmiemy. Centrum Motoryzacji Bemowo. Witajcie w Motośladzie. Dziś w programie. Na targach Oldtimer Warsaw spotkaliśmy przyjaciół z klubu Nornica Pruszków. Poznacie Alberta i jego Ducati Monster. Enrico spotyka się z Astynomię, czyli grecką policją. Klub Nornica Pruszków to klub, który poznałem na jednej z imprez motocyklowych i zafascynowało mnie jedno. Ci panowie są naprawdę totalnie wyluzowani. Nawet znak Nornicy Pruszków jest dość specyficzny, historia jest dość ciekawa.
Tak, nasza historia jest wieloletnia. Niektórzy jeszcze wtedy nie myśleli o jakichkolwiek pojazdach. Kiedy myśmy zaczynali, to były 70. lata, druga połowa, ludzie się przesadzali z małych Fiatów na jakieś lepsze samochody, myśmy siadali na motocykle. Słuchajcie, no nasz znak. Znak przedstawia motocykl w namiocie. Nornica, no jest to gryzoń, więc on właściwie nie ma nic wspólnego z motocyklami. Wziął się to stąd, że w Poznaniu na zlocie zapytali nas, co to za klub? No cóż za klub, jak my mamy 16 lat czy 17 gdzieś, to mówić o klubie. I stał namiot. Takie namioty w Polsce szyto i nazywał się Nornica. Obok namiotu stał motocykl. I zostało. Do dziś dnia naszym znakiem jest motocykl w namiocie. Jak ktoś sobie popatrzy na znak, to nie wiadomo, czy to wystają klamki, czy damskie pantofle. To już jest kwestia interpretacji.
Jasne. To jest ciekawa sytuacja, bo to wymagało od was, jako od ludzi, którzy przewidywali, że coś się zacznie dziać w tym rynku. Wiele osób niszczyło motocykle, wrzucało je na złom, traktowało je jak kompletnie niepotrzebne sprzęty gdzieś tam w stodole czy w garażu. Stare WFM-ki traktowane były naprawdę bardzo brutalnie. Wy to jakby przewidzieliście, zaczęliście te motocykle zbierać.
Nie wiem, no właściwie kto rzucił ten pomysł, bo nie były tolerowane w klubie od samego początku motocykle przerabiane. Mieliśmy Junaki, no i kiedyś każdy chciał z Junaka zrobić Hondę, obrzydliwie to wyglądało niestety. Zawsze dążyliśmy do oryginału. Tak powoli to, jak widać na naszym stoisku, Krzysiek kiedyś jeździł motocyklem, który był z silnikiem BMW, reszta była rosyjska. Radziecka, przepraszam. No i widać, czym się to skończyło. Motocykle dwa pięknie odrestaurowane BMW R75, wersja na Syberię i wersja pustynna.
A <clears throat> nasz pierwszy prezes, który no niestety świętej pamięci zmarł, miał Harley'a, który też powoli zaczął kompletować do oryginału, tak zwany Liberator WLA 42. <clears throat>
No dobrze, a teraz pytanie, bo jakie nowe pojazdy się pojawiły w waszej kolekcji?
No w dalszym ciągu pchamy się w kierunku legendy PRL-u, rozwijamy ten temat. Grupa ludzi, którzy się rodzili w latach 70., już o tym nie pamiętają, dla nas WS-ki i te rzeczy są naturalne, a oni się tym fascynują, więc mamy sporo nowych WS-ek, WFM-ek najróżniejszego typu i troszeczkę wchodzimy w blok techniki bloku, w pojazdy techniki bloku wschodniego i w samochody. Mamy Zaporożca, mamy Luaza pływającego, mamy maluchy. Troszeczkę jakby chcemy pokazać świat oczami człowieka, który żył w tamtym systemie. I tak wygląda nasze stoisko. Jest tam kamping, jest samochód Zaporożec, który pokazuje, jak się jeździło takimi rzeczami. I uwierzcie mi, że większy jest tłum przy Zaporożcu niż przy niejednym Mercedesie. Także jeszcze jeden mamy temat, który żeśmy uruchomili, Stara Japonia. Nowe Goldwingi, ZZR-y, motocykle z 80. lat, które rozwijają 300 na godzinę, więc to jest też taka nasza nowa furtka, którą próbujemy uruchomić. No i młodzież.
No właśnie, i tutaj pytanie o tak zwany nowy narybek w klubie. Czy przychodzą do was młodzi ludzie?
Tak, przychodzą młodzi ludzie, ci młodzi ludzie się fascynują tymi Japończykami, którzy gonią w kąt te nowoczesne motocykle i mamy ludzi, którzy się fascynują epoką PRL-u, młodzi chłopcy, którzy zbierają gadżety najróżniejsze i pomagamy im w tym. Pyta mnie ten młody człowiek, czy pan, panie Ryśku, ma coś z tej epoki. Wszystko, co ja mam, to jest z tej epoki, co by co nie pyta, także to jest dla mnie naturalne. Także jest nowy narybek i to się rozwija.
Słuchajcie, no nawet taka rzecz jak gałka manetki dźwigni zmiany biegów z Polonezem. Bajońskie pieniądze obecnie.
Również no, wyposażenie Poloneza. Widziałeś Poloneza brązowego w środku?
No ja widziałem.
Egipski.
Z brązowymi szybami.
I z brązowymi szybami, to jest tak. Rysio nie powiedział jeszcze, bo nasz kolega Sztylic się nie chwali o tym, ale z nowych nabytków to jest KS 600, KS 500 Zündapp.
No, marzenie, tylko ten wał na tych szpileczkach.
Tak, no na razie się nie chwali dlatego, bo to jest w ciemnym garażu i jest powolna odbudowa. A Michał Rysia, na przykład jego własny, no to <clears throat> też już nie ma tego. Ryś i Żak, tak?
No, zauważyłem też trochę komarów.
No i mamy pierwszego komara, ale no to powoli, powoli to są poszukiwania, sam wiesz. Jak.
No tak, ja wiem, bo też szukam szaraka na sztywnym zawieszeniu.
Mam komara, słuchajcie, z wspaniałą historią. Nie uwierzyłem, jak nie zobaczyłem zdjęcia. Trzech studentów w 70. latach na komarach pojechało Iran, Irak i Syria. Mam z tego zdjęcia. Facet potem stało to długo w piwnicy, odrestaurował. Ja to odkupiłem. No, komar piękny, ale historia jeszcze lepsza. Ja wydawało mi się, że dużo na komarze jeździłem, bo byłem nad morzem, ale Irak, Irak i Syria to przerasta ludzkie pojęcie. I mam dowody zdjęcia komarek w Iraku. Fajnie to jest.
Słuchajcie, powiem tylko tyle.
Nornica Pruszków to grupa bardzo, bardzo ciekawych ludzi. Jeżeli kiedykolwiek będziecie na jakiejś imprezie, padnijcie do nich, poczęstują was czasem nawet grochówką, jak będziecie sympatyczni, i opowiedzą wiele ciekawych historii, doradzą, jak zdobyć ciekawy, klasyczny motocykl, nie tylko polski, a jeżeli będziecie bardzo mili, to może was przyjmą w swoje szeregi. Dzięki bardzo. Sponsorami programu są marka ADBL, producent profesjonalnych kosmetyków samochodowych, Ceramizer, który zregeneruje wasz pojazd, BMW Motorrad. Masz kolizję drogową? Dzwoń, my się wszystkim zajmiemy. Centrum Motoryzacji Bemowo. Niektóre rzeczy ze sobą współgrają niebywale. Niektóre rzeczy powinny ze sobą współgrać. Mam na myśli włoskie jedzenie, które jest dość szalone. Tak samo jak włoskie motocykle. Jesteśmy w Bottega del Gusto, sklep włoski, zarazem kawiarnia. Przed nami motocykl również włoski, to Ducati. Albert, bardzo fajny sprzęt, ale robiąc tego Ducati starałeś się zrobić jak najwięcej rzeczy we własnym zakresie. To nie jest tak, że brałeś z katalogu jakąś część i od razu była gotowa do założenia, tylko ty pracowałeś nad każdym szczegółem.
Oczywiście, taki był główny zamysł. Ogólnym głównym zamysłem było to, żeby złapać jakąś linię tego motocykla, czyli nie miał się bronić dodatkami, gadżetami, tylko ręczną robotą i przede wszystkim całą linią motocykla, którą tak obejmujemy wzrokiem. I od tego się zaczęło.
Jasne, wiesz, ale to też stanowi o tym, że gdyby ktoś na przykład chciał mieć takie samo mocowanie lampy, jak ty zrobiłeś, to ono gdzieś w projektach jest i można by je powtórzyć.
No na pewno można by było powtórzyć, ale cieszę się, że byłem pierwszy z tym mocowaniem.
Nie tylko mocowanie lampy. Wiesz, przyglądałem się ramie motocykla i doszedłem do wniosku, że dużą sztuką było takie przeprojektowanie ramy, żeby nadal miała ten włoski klimat, no bo Ducati ma specyficzny klimat, ale żeby ta rama no nie dawało się zauważyć, w którym miejscu skończyła się oryginalna, zaczęła już twoja.
Tak, oczywiście. To była podstawa tego i nadal, żeby zachowała swój charakter ten sprzed projektu. A takim jeszcze jednym z moich głównych założeń to był pomysł na to, żeby to był motocykl, który może dla laika lub takiego kogoś, kto niekoniecznie zna markę, mógł być motocyklem, który był rzadziej sprzedawany przez firmę lub nawet gdzieś schowany jako prototyp.
Wiesz, bo tak wygląda, tylko że wiesz, zachowałeś mnóstwo elementów oryginalnych, niemniej jednak dobierałeś takie rzeczy, które nie zepsuły jego linii, jak mówiłem.
Z lat 90.
Zegar, to też ciekawa rzecz.
Zegar powstał cały... Aha, motocykl jest ogólnie na jednej osi zbudowany, czyli jest symetryczny. Też to było takie założenie. Dużo rzeczy jest włoskich, które przypadkiem podczas budowy zostały do niego wrzucone, tak jak na przykład zbiornik paliwa pochodzi od Cagiwy Mito po kilku różnych próbach i przymiarkach. Oczywiście później się okazało, że projektant Cagiwy Mito to też jest gość, który projektował niektóre modele Ducati, stąd może tak fajnie pasuje do tego motocykla. No a reszta robota tak, żeby się jakoś wkomponować. Tu muszę tak troszeczkę się przyznać, że ułatwieniem dużym jest to, że jestem plastykiem zawodu, to może łatwiej mi to było narysować i spasować elementy.
Na chwilę oderwiemy się od motocykla i przejdziemy do jednej z twoich form działalności. Bawiłeś się w aerograf, znaczy bawiłeś, to za mało powiedziane, malowałeś w aerografie.
Tak, malowałem przez wiele lat, to właściwie chyba kilkanaście na pewno, ale dawało mi to już za małą trochę perspektywę i takie jakby wyżycie się w tym, co robię. I padło teraz na budowę motocykli. To jest pierwszy, który zbudowałem. Wystawiałem go na targach motocyklowych w tym roku i brał udział w konkursie na budowę motocykla. Z takim jak dla mnie ogromnym powodzeniem i to dla mnie daje taki sygnał, że trzeba dalej w to brnąć teraz po prostu.
Dobrze, ale powiedziałeś, że znudziło ci się malowanie, ale gdyby jednak ktoś przyszedł do ciebie i powiedział, że bardzo cię proszę, widzę, że potrafisz robić rzeczy piękne, nawet artystyczne, to czy zgodziłby się coś pomalować na motocyklu?
Oczywiście, bo jeszcze czasami tym się zajmuję, chociaż osobiście jestem zwolennikiem malowania motocykli w jeden kolor przy niektórych motocyklach lub grafiką, która jego podkreśla. Także raczej nie preferuję malowania płomieni i jakichś pejzaży na motocyklach.
No dobrze. Szybkościomierz też nie pochodzi od Ducati.
Nie. To znaczy tak, wnętrze pochodzi od Ducati, sama obudowa jest od Virago 535, bo tak po zdjęciach wyglądało, że będzie się nadawała. Natomiast tarcza jest zaprojektowana przeze mnie i wykonana przez firmę w Polsce z moim logo, z logo Ducati i wyskalowana w taki sposób troszeczkę przypominający może Syrenę, Warszawę, ale nadało to też taki klimat retro trochę motocyklu.
Wiesz co, jak przyglądałem się pierwszy raz temu motocyklowi, to doszedłem do wniosku, że wyciągnąłeś, wiesz, motocykl ma to do siebie, że ma te bebechy, nazwijmy je kolokwialnie, ohydne. I to, co jest niepotrzebne, u ciebie jest schowane, a to, co naprawdę było ładne w oryginale, ty pokazałeś. Widzę tylne zawieszenie.
Tak, to zawieszenie, tak nawet kiedy ten motocykl kupiłem, nie do końca jeszcze byłem świadomy, że akurat Ducati Monster taki wynalazek posiada w zawieszeniu. Zresztą on jest dość mocno zabudowany w oryginalnym motocyklu, ale kiedy podsłaniałem, to stwierdziłem, że na pewno musi być wyeksponowany, bo jest to bardzo ciekawa rzecz, niespotykana i taka chyba wyjątkowa tylko w motocyklu Ducati akurat.
Wydech też robiłeś i projektowałeś od zera.
Wydechy projektowałem tak, żeby nawiązywały troszeczkę kolorystyką spawu do ramy, natomiast kształt tak, żeby zachować dalej linię motocykla, o której tak mówię, bo na tym najbardziej mi zależało. No i pewien człowiek w Polsce, który tymi wydechami się zajmuje, zrobił go idealnie, perfekcyjnie, tak jak jest zrobiony, był na projekcie.
Dobrze, to teraz używamy określeń, które są stosowane w motocyklizmie. Zadupek powstawał w bólach.
Powstawał w bólach, bo jest, tak jak wspomniałem, to jest pierwszy motocykl, więc nie do końca wiedziałem, jak się za niego zabrać. No i powróciły takie jakieś tam zdolności z lat młodzieńczych, modelarstwo i tak dalej. No i powstawał z drewna w zasadzie balsowego. Wspomagałem się trochę sosnowym. Dawało mi to dużą możliwość uzyskania symetrii takiej doskonałej. No i później odlew z żywicy. No i to właściwie był koniec. A do tego, to znaczy on i tak był dobudowany do kanapy, która najpierw powstawała, projekty z kartonu i tak dalej. No i po wykonaniu kanapy powstał zadupek, który musiał też łączyć się z całą linią motocykla.
Powiedziałeś o ważnej rzeczy, powiedziałeś o tym, że to jest motocykl, który zrobiłeś jako pierwszy. Czy już coś nowego powstaje?
Tak, powstaje na tej samej bazie ramy, bo też dużo czasu spędziłem na projektowaniu ramy. Powstaje na tej samej bazie, ale będzie to motocykl troszeczkę bardziej sportowy charakterem i myślę, że za około 3 miesiące będzie gotowy i na pewno gdzieś go będę prezentował.
No i tym sposobem mogę powiedzieć z czystym sumieniem, że to, czego teoretycznie nie da się poprawić, bo Ducati same w sobie są piękne, można jednak dokonać pewnych cudów i stworzyć urządzenie, które powala na kolana. Dzięki Ci wielkie i gratulacje.
Dziękuję bardzo.
Sponsorami programu są marka ADBL, producent profesjonalnych kosmetyków samochodowych, Ceramizer, który zregeneruje Wasz pojazd, BMW Motorrad. Masz kolizję drogową? Dzwoń, my się wszystkim zajmiemy. Centrum Motoryzacji Bemowo.
C'erano i cavalli ed una chiesa, tanta gente onesta a Sant'Elena. Per caso io notai una ragazza, lei, un angelo veniva verso me.
Motowizjonerów oczywiście tak, Morze Tuzinkowe to jest Akropolis, Partenon, ale zawsze mój wątek jest motocykle. I właśnie zauważyliśmy, że oni różne marki używają i właśnie tu mają Suzuki, trochę V-Strom troszeczkę starsza. I to jest fajne, taka Yamaha jednocylindrowa. Oczywiście obserwowaliśmy, że w Chile używali kaski ze Schubert, a tu używają te włoskie kaski Caberg. Po grecku policja się mówi astinomia. Astinomia. Jak widać, oni mają bardzo specyficzne buty. Nigdy nie rozumiałem z tego, co jest związane, ale jest mega charakterystyczne ten ich tempo jazda i ten specyficzny sposób chodzenia. Oczywiście takie buty nie pasują do naszej sprawy, typu motocykli i tak dalej. Pogoda się spisał, bardzo fajne, teraz już nie używamy żadnego motocykla czy skutera i tak dalej. Korzystamy z takiego metro, drogi jak cholera, muszę wam powiedzieć, bo 18 euro, żeby iść i z powrotem z lotnisko do centrum. Mi się wydaje taka cena nie za bardzo rozsądna, biorąc pod uwagę, że to jest jedna z tych ostatnich ekonomii w Europie, więc ludzie nie mają za dużo finansów, żeby tego pozwolić. Niestety, taki czas. Ale dzisiaj jesteśmy tutaj przez tymi ruiny, tak się mówi, od Esklepion, takiej świątyni, które się znajduje tu w Kos. I jak zawsze mówię, panowie, nie ograniczajcie tylko zawsze do natura, przyroda. To oczywiście nic nie zmuszam, każdy robi co chce, ale eksplorujecie też trochę te tradycje, ta gastronomia. Ja spróbuję też gadać tutaj z ludźmi. Za tydzień będzie święta tutaj, bo religia w Grecji, jak każdy wie, jest nie katoliczna, tylko ortodoks. Fajne też zawsze zobaczyć, jeżeli chodzi o historię, że w drugiej stronie, jak doskonale widać, mamy właśnie miejscowość Bodrum. Bodrum znana też dla wielu turystów, Polacy nie tylko, znajduje się w Turcji, tam trzeba mieć oczywiście paszport. Może wspominając ten film Rocky, ale jesteśmy o wiele, wiele, wiele bardziej do tyłu. Jesteście bardzo ciekawi? Bardzo chcecie zobaczyć, co ja widzę teraz? Okej. Spróbuję realizować wasze marzenie. Tutaj w Kos, dla motowizja, motowizjonerów, to jest natura. Bez względu, czy mam skuter albo dragster. To jest to. To jest ta Turcja, która bardzo wieloletnie bardzo przestraszył grecką pokój, bo 400 lat dominacja turecka powodowali bardzo, bardzo duże ofiary w trakcie historii. Oczywiście dzisiaj jest taki przepiękny dzień, który pozwala naprawdę poczuć ten kontakt z naturą, ale też musimy wymyślić, że Ten cywilizacja grecka właśnie jest na tyle awansowana, że tu rosło właśnie pierwsze, jeżeli możemy tak to nazywać, szpital, bo Hipokrate, jak wspominaliśmy, jest ten człowiek, który właśnie startował, ogólnie biorąc, medycyna. Jeszcze na całym świecie jest taki właśnie przysięgania Hipokrate. Każdy lekarz, który startuje, właśnie ma taki formularz, na który wspomina właśnie tego Hipokrate. Ja sądzę, że powtarzam, motowyprawy to motowyprawy, ale dzisiaj żyjemy taki piękny dzień dzięki naszego skutera, ale możemy spokojnie zwiedzić te punkty interesowne, te punkty interesu, te point of interest. Nazwijmy się to tak, jak chcecie.
Zapraszamy na premierowy odcinek Motośladu w czwartek o 22. Poprzednie odcinki Motośladu możecie zobaczyć na Facebooku Oczami Ostrego. Sponsorami programu są marka ADBL, producent profesjonalnych kosmetyków samochodowych, Ceramizer, który zregeneruje wasz pojazd, BMW Motorrad. Masz kolizję drogową? Dzwoń, my się wszystkim zajmiemy. Centrum Motoryzacji Bemowo. Partnerem medialnym programu jest Antyradio.